Bardzo dziękuję, zaraz dojdziemy.
Z B I G N I E W jedenaście sześćdziesiąt złotych. Proszę o super ocen mojego konta Z B I G N I E W jedenaście i pochwałę dla liczby bitew na I S U sto pięćdziesiąt dwa. Pozdrawiam.
Wszystko w swoim czasie, kolego, dziękuję. Jest kolega Zbigniew. O, za, już widzę, że to będzie dobre konto. Jest tutaj taka, powiedzmy, takie zestawienie pasujących do siebie barw, czyli nie tak jak niektórzy mają, bo tu jest za sześćdziesiąt, no to sami rozumiecie, nie? Niektórzy mają żółte, od razu zielone, jakieś tam fioletowe, a pan Zbigniew jedenaście ma sto dwadzieścia jeden tysięcy bitew i proszę, co tu się dzieje. Czerwień, pomarańcz, żółć. Fantastycznie. No ale zobaczmy. I tylko pięćdziesięcioma czterema czołgami ma zrobione sto dwadzieścia tysięcy bitew? Słuchajcie, nie wiem, jak to jest możliwe i nie wiem, czy wy to widzicie. <laughs> Otóż kolega Zbigniew, właściwie nie wiadomo, czy to Zbyszek to... Z... Ale wydaje mi się, że Zbyszek to Zbigniew to to samo. osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden bitew pojazdem I S U sto pięćdziesiąt dwa. dwadzieścia tysięcy bitew czołgiem K W jeden. Najlepszy wynik czołgiem K W osiemdziesiąt dwa. Najgorszy wynik, ale nie, że taki zły. Czołgiem L T P. pięćdziesiąt pięć uszkodzeń. Szturer Emil zero. Ale za sześć dych to wiadomo, że mogło być trochę gorzej, nie? Mogło być trochę gorzej.
Gankar podkreślenie King trzydzieści złotych. Cycu oceń konto pilnie, bo nie usnę dzisiaj, a i tak miałem ciężki dzień. Hallack, kocham twoje filmy o wocie, twój fan uśmiechnięta buźka.
Twoje zdrowie, kolego, zaraz tam zobaczymy.
Więc teraz powinienem poradę dla kolegi zrobić. <clears throat> Otóż więc tak, moim zdaniem mógłbyś iść, jak już wyekspisz oczywiście, to mógłbyś iść w pojazd następny, który jest w drzewku po I S U sto pięćdziesiąt dwa. Eee, nie wiem, ile zajmie ci to czasu, bo wiadomo, że w tym I S U swoim musisz tam gąski, silnik wynaleźć i tak dalej, ale generalnie jak już to zrobisz, to radzę ci zakupić następny pojazd i po prostu spróbować, nie? <sighs> Szczerze mówiąc, tak na poważnie nie, nie myślałem, że ktoś może mieć tyle bitew jednym pojazdem. osiemdziesiąt dziewięć tysięcy bitew. Kolega gra czterdzieści bitew dziennie i prawdopodobnie to jest właśnie tym pojazdem. Więc wszystkie miejscówki muszą być tak obcykane dla I S U sto pięćdziesiąt dwa, że szok. Kolego, gratuluję ci samozaparcia, poważnie. <laughs> Kurde. osiemdziesiąt dziewięć, jakby było osiem tysięcy, to to byłby rewelacyjny wynik, ale osiemdziesiąt dziewięć tysięcy to już jest wyższa szkoła uzależnienia, naprawdę. A ile on robi bitew tygodniowo? sto dwadzieścia dziewięć, a, czyli nie grał, pięćset bitew miesięcznie, czyli to dzisiaj tłukł dużo. Także ja ci radzę rozwijać dalej to, tą linię po prostu. Następny czołg to nie wiem, co tam jest. Obiekt może? Chyba obiekt U F O, tak? No to w końcu sobie tam jak wyekspisz, <laughs> to ten kurka, to wtedy proponuję, żeby, żeby nim pograć. Masz K W dwa, e, przepraszam, K W jeden, więc następną szóstkę też powinieneś dosyć szybko wyekspić. Ufokiem, no. A ma ufoka. A tak, bo tu już jest ten obiekt. Czekajcie, czekajcie. Jest. siedemset bitew. Nie no, jak brzmi siedemset bitew w stosunku do osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy. Kolega po prostu go kupił, stwierdził, że jednak I S U sto pięćdziesiąt dwa to jest to. Ciekawe jaka załoga, no teraz to już trochę lipa, ale generalnie po takiej ilości bitew, gdyby gromadzenie doświadczenia na załodze było bez limitu, to jestem ciekawy, ile tam by było doświadczenia.
Zagrał parę bitew, czyli konkretnie siedemset i się rozmyślił, tak. No, bardzo ciekawe konto, zdecydowanie bardzo <laughs> ciekawe konto. Dwa czołgi właściwie budują to konto i dają sto dziewięć tysięcy bitew. sześćdziesiąt, no tych perków jakby było bez ograniczeń, to by miał nie wiem ile, naprawdę osiemdziesiąt dziewięć tysięcy bitew. Rewelacja. Dzięki panie Zbigniewie. Gratuluję samozaparcia i życzę stu tysięcy bitew, bo chyba ciśniesz pan do stu tysięcy bitew na tym I S U. Każdy kiedyś będzie emerytem. No niestety rozczaruję cię, nie każdy.